Dzień dobry, jesteśmy po meczu z KTA Wszedło. Wynik podobny 1-7, ale to nie jest ważne, bo jest z nami bohater tego meczu, Pączek.
Witam wszystkich.
Pączek, na początku pytanie, bo obiecam, że nie będzie podchwytliwych. Czy Pączek jest czysty?
O, to zależy, bo przeciwnicy krzyczeli, że tak i my też krzyczeliśmy, że tak, więc myślę, że tak.
Bo kilka razy wyszedłeś dzisiaj do fajnych okazji, doszedłeś, więc miałeś kilka czystych pozycji i z jednej z nich, może powiedzmy, ta okazja, gdzie strzeliłeś gola, może była najmniej klarowna w teorii, ale bramka palce lizać.
No, w sumie to tak mam wrażenie, że mi się włączyła taka czerwona mgiełka przed oczami, jak podczas bitwy, jak zobaczyłem, że piłka jakoś tak się sama układa, no i weszło, a raczej wszedło.
A widziałeś tam gdzieś obok Norberta?
Chyba tak.
Bo był obok. Zastanawiałem się, czy podasz, czy on strzeli, czy... I wtedy ty tym ślizgiem, myślę, że mnie zaskoczyłeś ty trochę.
Znaczy, raczej był, bo spytałem go po meczu, czy był obok i powiedział, że tak, <laughs> ale go nie widziałem.
Okej, to wiele wyjaśnię. Powiedz mi z takich rzeczy technicznych, bo jesteś pierwszy raz na tym boisku, a pierwszy raz po pierwszym meczu chyba Huberta pytałem, jak się czuje na tym obiekcie. Jak tobie się biegało, bo wiem, że lubisz się przewracać, ale tutaj jakoś ślisko nie jest. Na Picassa było chyba lepiej lub gorzej pod tym względem.
No nie, pod kątem przewracania uważam, że tu jest lepiej, bo można bardziej kontrolować to, jak się przewraca. No, z czego zresztą dwa razy skorzystałem w tym meczu, więc jak najbardziej doceniam to boisko.
Dobrze. Pytanie takie drugie techniczne, dlaczego ciebie nie ma na meczach?
Są różne powody, ale staram się być i nawet dlatego tu jestem, że się staram. No, wychodzi jak wychodzi. O, <laughs> wychodzi jak wychodzi.
To był zamach na nas.
Tak, to musiał być zamach. Ale no, różnie bywa w weekendy, życie jest ciężkie, trzeba jeździć w różne miejsca. No, jak się udaje, to jestem.
No powiem ci, że zrobiłeś tam wszystkim smaka, bo kiedyś, no, od zawsze jest taka legenda, że najlepiej grasz po ślubie, po weselach. No myśleliśmy, że po swoim weselu, po swoim ślubie, nie pierwszym, <laughs> no to jak przyjdziesz na ligę, to będziesz cały czas przychodził, będziesz królem strzelców. Więc zrobiłeś tam nadzieję, a ciebie nie było.
No, tak, przepraszam bardzo, no niestety okazało się, że po ślubie są jeszcze poprawiny, potem drugie, trzecie, no i tak jakoś się z kilka meczy się ominęło tym sposobem.
Przeproś.
No, ale dzisiaj przygotowałem się do meczu, winko wypiliśmy z żoną, więc myślę, że pomogło.
No, myślę, że efekt był. Jeszcze jedno pytanie, koniec odnośnie twojej bramki, bo według mnie to jest w tej chwili najładniejsza bramka. Nie wiem, czy widziałeś, nasza bramka oczywiście w tym sezonie, nie wiem, czy ty widziałeś inne bramki?
Tak, niektóre może tak, ale pewnie większości nie, z uwagi na moje nieobecność.
Okej, bo chciałem ciebie spytać, czy się z tym zgodzisz, że jesteś w tej chwili kandydatem do bramki sezonu.
No, z bramek, które w tym sezonie widziałem na żywo tutaj na Lidze Fanów, to zdecydowanie jest najlepsza.
Okej. Dobra, to tyle, bo ostatnie pytanie mi wyleciało z głowy. Dziękuję.
Dziękuję.